Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i tak jak widzicie, nie mam na sobie dzisiaj zbyt dużo makijażu. Przygotowałam sobie jedynie górną powiekę oraz brwi, a twarz pozostawiłam nietkniętą. A to dlatego, że będę dzisiaj testować dwa bardzo ciekawe produkty, które pokazywałam Wam ostatnio na moim Insta Stories i osoby, które są ze mną bardziej na bieżąco, jeśli chodzi o Instagram, już pewnie domyślają się, o co takiego chodzi. A jeżeli Ty się nie domyślasz, ponieważ nie jesteś ze mną na bieżąco, jakim cudem, hello, <laughs> ale jeżeli tak jest, to ja Ciebie bardzo serdecznie zapraszam na mój Instagram, ponieważ on jest takim uzupełnieniem tego kanału. No i dobra, nie będę już Was dłużej trzymać w niepewności. Dzisiaj będziemy testować dwa produkty marki Avon, dwie nowości, czyli podkład i pomadkę, które bardzo zaciekawiły mnie swoimi obietnicami. Zresztą Was też, ponieważ na Instagramie zadałam Wam pytanie, czy chcecie test tych dwóch kosmetyków. No i odpowiedzieliście bardzo twierdząco, było ponad dziewięćdziesiąt procent na tak, także nie pozostaje mi nic innego, jak właśnie zrobić dla Was ten test i będziemy dzisiaj testować podkład, który nazywa się Avon True Power Stay twenty-four Hours, który obiecuje nam, moi drodzy, że będzie się utrzymywał bardzo długo, do dwudziestu czterech godzin. Dodatkowo ma być odporny na wycieranie, ma prezentować się świetnie na twarzy przez cały dzień, dodatkowo ma podobno nie wymagać poprawek w ciągu dnia. Sprawdzimy to. Ja wybrałam sobie kolor Light Ivory spośród piętnastu dostępnych. E, chyba będzie taki idealny dla mnie w tej chwili, zobaczymy. Ewentualnie może być troszeczkę za ciemny, ale ja szyję mam i tak troszeczkę ciemniejszą, ponieważ jest tutaj jeszcze resztka samoopalacza, także ogram to. No i będziemy testować jeszcze wspomnianą już wcześniej pomadkę z tej samej serii, która nazywa się Power Stay sixteen Hours, czyli ta trwałość jest nieco krótsza, ale nadal szesnaście godzin z pomadką na ustach, która ma się tyle utrzymać, no to jest wyzwanie. I przyznam Wam szczerze, że jeszcze nie wiem, którego koloru z tych pomadek użyję, ponieważ mamy dziesięć dostępnych kolorów. To wyjdzie w praniu, kiedy dokończę sobie makijaż oka, to dobiorę coś tak, żeby mi po prostu pasowało. Także co, moi drodzy, do dzieła! Ok, także możemy już przejść do aplikacji podkładu, który będę dzisiaj nakładać na twarz gąbką. No i cóż, okaże się zaraz, jakie ma krycie i jakie ma właściwości. Rozłożę go sobie palcem po twarzy. No i powiem Wam, że już wydaje mi się, że krycie będzie miał dosyć niezłe, ponieważ robiąc te kropeczki widzę, że nie są one takie przeźroczyste, także oby się to sprawdziło. I wklepuję teraz gąbką. I wklepując ten podkład gąbką mam wrażenie, że ma średnie krycie. Zaraz zobaczymy, czy da się budować, chociaż ja bym nie chciała dzisiaj budować tego krycia jakoś niesamowicie mocno. Mam wrażenie, że ten podkład odrobinkę dosłownie oksyduje, także warto wziąć to pod uwagę przy wyborze idealnego odcienia. Nałożę odrobinę również na szyję.
Podkład na drugą połówkę twarzy nałożę poza kamerą i zaraz do Was wrócę. Ok, moi drodzy, podkład nałożony i póki co muszę Wam powiedzieć, że to wykończenie bardzo mi się podoba. Jest takie lekkie i satynowe. Ja nie znoszę podkładów, które są tępe i matowe, także to na bardzo duży plus. Dodatkowo przypomnę, że ja nie mam teraz na twarzy żadnej bazy, także ten podkład będzie miał nieco trudniej z dobrym utrzymywaniem się. No ale mimo wszystko nie powbijał mi się w pory, co jest dużym wyzwaniem, ponieważ zwykle podkłady, jeżeli nakładam je bez bazy wypełniającej pory, po prostu się na tych porach osadzają i nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, a teraz prezentuje się to naprawdę bardzo gładko, także no, jestem pod wrażeniem. Teraz na twarz, a właściwie pod oczy i na niedoskonałości nałożę korektor z Benefitu, który pokazywałam Wam ostatnio i przejdziemy do pudrowania twarzy. I jeśli chodzi o to, jak podkład łączy się z korektorem, to naprawdę pięknie się to w tej chwili prezentuje, bardzo gładko. I też tak jak widzicie, nie nakładam tego korektora na całej twarzy, jedynie na niedoskonałości i pod oczy, dlatego że nie chcę zaburzać działania podkładu. No ale póki co naprawdę fajnie się łączą, wygląda to bardzo gładko, a naprawdę nie mam na twarzy żadnej bazy. Podkład i korektor nałożone i muszę Wam powiedzieć, że jestem w szoku, jak pięknie się to wszystko połączyło, jak gładko moja buzia wygląda. Jestem ciekawa, czy po przypudrowaniu też będzie się to tak dobrze prezentować, także od razu biorę puder i dzisiaj użyję pudru z Huda Beauty, transparentnego i utrwalę sobie najpierw przestrzeń pod okiem. Przypudruję sobie również tutaj tę strefę policzka, dlatego że w tym miejscu mam najbardziej rozszerzone pory, także żeby zabezpieczyć je jeszcze dodatkowo, nałożę tutaj po prostu więcej pudru. I o ile zwykle ten puder z Huda Beauty robi mi taką ogromną różnicę, kiedy go aplikuję, ponieważ wygładza te pory znacznie, tak teraz zarówno z prawej, jak i z lewej strony one są tak samo gładkie, zobaczcie. Także naprawdę podkład robi robotę i pięknie wygładza, mimo tego, że nie mam, tak jak wspomniałam, na sobie żadnej bazy. Wow! Także teraz nałożę odrobinkę pudru również po drugiej stronie, żeby było sprawiedliwie. Ok, i pudruję sobie głównie strefę T, ponieważ ja czuję, że ten podkład ma właściwości zastygające, także tego pudru tutaj na bokach twarzy zbyt dużo mi nie potrzeba. E, także skupię się jeszcze tutaj na tej zmarszczce nosowo-wargowej, a nadmiar pudru zmiotę dużym pędzlem. Podkład utrwalony, także pozwólcie, że teraz poza kamerą na szybko wykonturuję twarz i za chwilkę do Was wrócę. Konturowanie zrobione, dokończyłam też w międzyczasie dolną powiekę i pozostały mi już tylko jedynie usta i użyję oczywiście pomadki, o której wspominałam Wam wcześniej, w takim pięknym, winnym kolorze i nazywa się Stay Put Sangria. Także aplikujemy. Jestem bardzo ciekawa tej konsystencji, bo jak robiłam swatche, to zapowiadały się bosko, także mam nadzieję, że na ustach będą równie napigmentowane. Hmm. No, pigment to tutaj jest. Wow. Widzicie to? Nie mogę za bardzo gadać, ale naprawdę jest super.
Ok, moi drodzy, pomadka nałożona i muszę Wam przyznać, że ma zabójczy pigment. Dlatego też bardzo łatwe było dla mnie wyrysowanie ust do takiego kształtu, jak lubię, bo właśnie pigment był nienaganny. Ja się znam bardzo dobrze na konsystencjach ciemnych pomadek, ponieważ sama osobiście często ich używam i wiem, że one zwykle lubią smużyć, ten pigment nie jest jednolity, a w tym przypadku no naprawdę nie ma się do czego przyczepić. E, jedyne co widzę, co nie wiem czy jest dobre czy złe, to fakt, że trochę się usta lepią, ale pigment się nie przemieszcza, więc ja podejrzewam, że teraz ta pomadka właśnie nabiera takich długotrwałych właściwości i dlatego jeszcze chwilę będzie się lepić. I jeszcze przed chwilą te usta lepiły się mocniej, także wydaje mi się, że po kilku minutach ten efekt zniknie, ale to oczywiście dam Wam jeszcze znać. No i tak, moi drodzy, tak prezentuje się ostatecznie makijaż. Mamy godzinę, już Wam pokazuję, dwunastą zero osiem, zablokuję ekran, żeby godzina była widoczna. E, także spotkamy się na pewno w ciągu dnia kilka razy, żeby sprawdzać, jak ten podkład i pomadka się utrzymują. Póki co efekt bardzo mi się podoba, jestem, tak jak już wspomniałam chyba z cztery razy, bardzo pozytywnie zaskoczona. Jednocześnie ja wyczuwam te właściwości zastygające, więc mam poczucie bezpieczeństwa. Dodatkowo bardzo ładnie wyglądają na nim te produkty suche, więc fajnie je przyjął. No i naprawdę ja nie mam się do czego tutaj przyczepić. Krycie jest średnie, także nadal widzę fakturę skóry, jakieś niedoskonałości dodatkowo przykryłam sobie korektorem, więc jest naprawdę ideolo. A jeśli chodzi o pomadkę, to ten pigment powalił mnie na łopatki, także mam nadzieję, że to wszystko dodatkowo po prostu dobrze się utrzyma, co będziemy sprawdzać w ciągu dnia. Także cóż, moi drodzy, do zobaczenia. Ok, moi drodzy, przychodzę do Was z pierwszą aktualizacją. Mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt jeden, także minęło jakieś cztery godziny od aplikacji makijażu. Ja wprawdzie siedziałam w domu, ale teraz uwijam się szybko, żeby wylecieć do kina. No i upociłam się strasznie w międzyczasie, ponieważ jest dosyć ciepły dzień. No ale makijaż, tak jak widzicie, jest na swoim miejscu. Zarówno podkład, jak i pomadka tak naprawdę się nie ruszyły. Mimo tego, że ja zjadłam kanapki w międzyczasie, wprawdzie nie był to żaden taki tłusty posiłek, ale mimo wszystko przy kanapkach również może się pomadka naruszyć, a w tym przypadku nadal jest nawet tutaj w wewnętrznej części ust. A jeśli chodzi o podkład, to zupełnie się nie zebrał, w zmarszczkach uśmiechu jest w porządku, nie starł się z tych gagatków. Także póki co prezentuje się to obiecująco. Ja oczywiście jeszcze wrócę do Was po kilku godzinach, żeby ostatecznie podsumować ten makijaż. Natomiast teraz mogę spokojnie wyjść i nie muszę się wstydzić, nie muszę się martwić, że wyglądam źle. Nie musiałam też robić żadnych poprawek, także to tyle na ten moment. Widzimy się już za kilka godzin. Do zobaczenia.
Cześć kochani, wracam do Was po dwunastu godzinach z podsumowaniem trwałości podkładu oraz pomadki Power Stay marki Avon. Wybaczcie mi te zaspane oczy, ale byłam jakieś piętnaście minut przed pójściem spać. Więc jeśli chodzi o to, jak utrzymały się testowane dziś kosmetyki, to przede wszystkim proszę mnie uszczypnąć, bo ja naprawdę chyba śnię.
Tak pięknie wygładzone pory po dwunastu godzinach bez poprawek to przypadek, który zdarza się może raz na dwadzieścia podkładów. Świetnie kontrolowane świecenie. Skóra wygląda jedynie na lekko błyszczącą, co moim zdaniem akurat dodaje jej naturalniejszego wyglądu. Absolutnie nie ma tu mowy o, wiecie, takim tłuszczu na twarzy, także kolejny plus. Co do zebrania się podkładu w zmarszczkach, to zrobił to minimalnie, a miałam mocno gadany dzień i sporo ruszałam twarzą. Wy to pewnie widzicie, bo założyłam najostrzejszy obiektyw makro, jaki mam, ale generalnie ludzkie oko praktycznie tego nie dostrzega. Pomadka jest również bez poprawek, trochę się zjadła w wewnętrznej części, ale to dopiero jakieś dwie godziny wcześniej, kiedy uraczyłam się tłustym jedzeniem i dobiłam chipsami. Także jak na takie ekstremalne warunki to bardzo dużo jej zostało. W trakcie demakijażu potrzebowałam płynu dwufazowego, by ją zmyć, więc jest mega trwała. Także cóż, moi drodzy, podsumowując podkład, myślę, że na pewno zagości teraz na mojej twarzy jesienią, na stałe, <laughs> bo ma optymalne krycie, bardzo ładne wykończenie i faktycznie utrzymuje się bez zarzutu. Pomadka również zdała egzamin, a to trudny odcień, więc poprzeczka była wysoko zawieszona. Na pewno sprawdzę też inne kolory, także to by było już wszystko. Koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie jeszcze jakiś test tej marki w przyszłości i do zobaczenia, pa!